Panie i panowie, niniejszy filmik ma na celu ekspozycję i analizę logiczną treningu sportowego sprinterów w środowisku wodnym. Dzięki uprzejmości Zakładu Pływania Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu nagrany został filmik instruktażowy. Zapraszamy! Zaczynając od początku, sportowiec sprinter, który swoje treningi regularnie przeprowadza w środowisku stricte grawitacyjnym na obiektach sportowych lekkoatletyki, aby wnieść coś nowego, udaje się na basen, gdzie może nawiązać nowe znajomości z ludźmi tam będącymi, realizując się również w wymiarze społecznym swojego przeznaczenia. Aby urozmaicić trening i dostarczyć świeżego bodźca, może udać się na basen, aby tam w środowisku antygrawitacyjnym pracować nad swoją siłą, wytrzymałością, szybkością i wieloma innymi cechami motorycznymi. Proponujemy na rozgrzewkę przepłynięcie kilku długości basenu, na brzuchu, nogi do kraula, ręce wyprostowane w górę z deską. Tak jak widoczny na nagraniu model. Należy, przestrzegając zasady stopniowego natężenia wysiłku, zacząć od mało intensywnych ćwiczeń. Środowisko wodne jest świetnym obszarem, w którym aparat ruchowy naszego sprintera znajduje się w odciążeniu grawitacyjnym, co skutkuje zmianą charakteru wykonywanego ruchu, wykonywanej pracy. Staramy się pamiętać o społecznym wymiarze sportu i o jego społecznej misji, dlatego polecamy trenować z partnerem i właśnie w tej konwencji ukazane będą co poniektóre ćwiczenia, które tutaj widzimy. Obecnie na ujęciu widzimy dwójkę partnerów treningowych pokonujących w trakcie końcowej części rozgrzewki długość basenu kraulem ze zwiększoną intensywnością. W tym momencie natomiast widzimy instruktora lekkoatletyki, modela, który instruuje sprintera odnośnie techniki ćwiczeń wykonywanych w ramach owego treningu, treningu w środowisku wodnym. Trening taki determinuje potrzebę posiadania wiedzy z zakresu fizyki i fizjologii wysiłku, która uchroni sportowca przed ewentualną kontuzją. Dobrze poinstruowany sportowiec rozpoczyna trening skokiem do wody i tutaj należy już zaznaczyć, że praca sportowca i jego ciała wykonywana w trakcie skoku do wody ma dużo cech wspólnych z techniką startu niskiego w biegach sprinterskich. Ważny jest czas reakcji, koordynacja ruchowa i pewność siebie. Widoczny na ujęciu model wykonuje dodatkowe ćwiczenia wzmacniające górną obręcz barkową oraz korpus, plecy, tak aby być jak najlepiej przygotowanym motorycznie do pobijania rekordów. Korzysta z bazy sportowej oraz przyrządów i przyborów dostępnych na basenie.
Ważne jest, że sportowiec nie powinien się spieszyć, powinien się skupić na jak najlepszym samorozwoju, treningu umysłu oraz medytacji w czasie przerw od treningu. Stretching w przerwach jest bardzo przydatny. Zawodnik ćwiczy czas reakcji oraz tak samo jak na zewnątrz, na bieżni, tym razem jednak w innym środowisku. W środowisku wodnym, które determinuje zmiany adaptacyjne w aparacie ruchowym sportowca. Dynamiczne ruchy ciała są znacznie utrudnione w środowisku wodnym. Jest to spowodowane oporem, jaki stawia woda. Jest to niewyobrażalnie większy opór niż ten, który stawia nam powietrze. Tak więc gdy organizm sportowca, jego aparat ruchu zacznie przystosowywać się do pokonywania oporów w tak niekorzystnym dla niego środowisku, jakim jest środowisko wodne, z punktu widzenia swobody ruchu będzie lepiej przystosowany i na zasadzie kontrastu łatwiej będzie mu na powierzchni, gdy wróci na bieżnię. Dodatkowym atutem treningów przeprowadzanych w środowisku wodnym jest fakt możliwości połączenia takiego przedstawionego na filmiku treningu typowo sprinterskiego z treningiem cardio lub innym treningiem wykonywanym na basenie, takim jak na przykład trening wstrzymywania oddechu pod wodą oraz trening ćwiczenia mięśni oddechowych w wodzie. W tym miejscu, jako że jesteście zaabsorbowani oglądaniem przedstawionych tutaj modeli ćwiczących wspólnie, należy zaznaczyć to, jak bardzo ważne jest zachowanie bezpieczeństwa i higieny pracy podczas ćwiczeń na basenie. Należy pamiętać o tym, żeby zawsze przed wejściem na basen oczyścić swoje ciało ze wszelkich toksyn przy użyciu prysznica, udać się na basen w odpowiednim stroju, zdjąwszy biżuterię. Tylko przestrzeganie zasad bezpieczeństwa i higieny pracy w czasie treningu na basenie pozwoli nam na świadome, bezpieczne i refleksyjnie podejmowane uwydatnianie zdolności morfofunkcjonalnych naszego organizmu. Na filmiku przedstawione są tylko niektóre warianty ćwiczeń, takie jak pływanie z użyciem gum oporowych, płetw, partnera lub deski, lub pod wodą z obciążnikami na kostkach, które są dobrym rozwiązaniem do wymuszania urozmaiconych zmian adaptacyjnych w naszym organizmie. Każdy trening koniecznie musi zawierać część wstępną, w której w skład wchodzi rozgrzewka oraz część główną, na którą składają się ćwiczenia właściwe kształtujące cechy motoryczne i zawierające określone techniki. Po niej następuje część końcowa, jako trzecia z trzech. Zawiera ona elementy relaksacyjne, rozluźniające, wyciszające.
Przed treningiem oczywiście należy zgodnie z regulaminem pływalni wziąć prysznic, zadbać o przestrzeganie innych zasad higieny z zakresu nieposiadania biżuterii. Jeżeli regulamin przewiduje, należy mieć czepek, odpowiedni strój kąpielowy. Zawsze powinien być ktoś, kto czuwa, czyli ratownik. Po pierwsze, nie szkodzić. Tylko zawodowi sportowcy oraz instruktorzy mogą w pełni świadomie układać plany treningowe z wykorzystaniem przedstawionych na tym filmiku technik oraz ćwiczeń. Wykorzystanie wyżej przedstawionego sposobu kształtowania zdolności, umiejętności i wiadomości u sportowców sprinterów wymaga dalszych badań udowadniających jego skuteczność. Niemniej jednak wszystkie są szeroko w świecie wykorzystywane w treningach nie tylko sprinterów, gdyż środowisko wodne, jego cechy od bardzo dawna są dostrzegane jako alternatywa i pozytywny dodatek do innych treningów poza środowiskiem wodnym. Aktualnie widzimy parę treningową ćwiczącą w brodziku. Tak zwany brodzik charakteryzuje się znacznie mniejszą wysokością wody. Wysokość ta nie przykrywa całego ciała sportowca, jak ma to przypadek w basenie głębokim, a jedynie jego część, co pozwala na stopniowanie wysiłku. Tak to w trakcie skoku ciało naszego sportowca odbija się w środowisku stricte antygrawitacyjnym, niemniej jednak stawiającym opór, gdy próbujemy go opuścić, przemieszczając się w górę. Natomiast górna część ciała, która znajduje się już poza środowiskiem wodnym, takiego oporu nie napotyka. Zawodnik wykonuje skoki ze słupka, ćwicząc swój czas reakcji, ponieważ wykonuje je na sygnał instruktora. Teraz widoczny na filmiku sportowiec ćwiczy z przyborami, jakimi są obciążniki na kostki, dzięki którym, będąc cały zanurzony w wodzie, jest w stanie wykonywać skipy. Przy użyciu płetw pływa pod wodą, w ten sposób kształtując swoją wytrzymałość, koordynację ruchową oraz pracę w środowisku antygrawitacyjnym.
Na basenie jest zawsze też czas na refleksję i przemyślenia, ponieważ środowisko to takie, jakie panują na basenie warunki społeczne, kulturowe, determinują pewnego rodzaju zadumę, skupienie i przekierowanie mentalne na samorozwój. Część końcowa zawierająca takie elementy jak pokonywanie długości basenu nogami do kraula, na plecach, z deską, mają za zadanie zwiększyć wytrzymałość, wzmocnić brzuch oraz pozwolić sportowcowi na jak najlepsze przystosowanie się do treningu sportowego sprinterów w środowisku wodnym. Bardzo ciekawym i wartym przypomnienia przyrządem, wartym pokazania go tutaj na owym filmiku, są gumy oporowe długie, takie jak przedstawione na widocznym ujęciu. Nasz sportowiec próbuje je teraz założyć. Są one bardzo długie i mają długą trasę swojej rozciągliwości. Tak więc kiedy nasz sportowiec wystarczająco oddali się od przyczepu, będąc przytwierdzonym do owej liny, stawia mu na opór i jest on w stanie płynąć kraulem na piersiach, będąc pod wpływem stałego, ustawicznego oporu stawianego przez przyrząd. Wykonywanie startów ze słupka wzmacnia tak zwaną siłę eksplozywną nóg, tak bardzo potrzebną w czasie startów sprinterskich, czy to niskich, czy jakichkolwiek innych. Nasz model widoczny na ujęciach wykonał gammę bardzo wielu różnych ćwiczeń, korzystając z wielu różnych przyrządów i przyborów znajdujących się na basenie. Lecz należy pamiętać o tym, że ta lista jest bardzo długa i nie byliśmy w stanie ukazać wszystkiego na jednym krótkim filmiku.
Środowisko wodne bardzo korzystnie wpływa na psychikę. Ciało ludzkie nawet w 70% składa się z wody. Przed urodzeniem pływaliśmy w płynach płodowych naszej matki, co świadczy o tym, iż taką genezą naszego środowiska jest środowisko wodne. Tak więc trening w środowisku wodnym możemy potraktować jako taki swoisty powrót do natury. Grawitacja spłaszcza nasze ciało, powoduje, że stajemy się niżsi, powoduje, że pojawiają się na naszym ciele zmarszczki i wszelakie takie opady, te nasze mięśnie stają się takie wiotkie i wiszące w dół, natomiast w wodzie jesteśmy w stanie przeciwstawić się tym wyniszczającym siłom grawitacyjnym panującym na naszej planecie. Stretching przy użyciu przyborów takich jak piłki gimnastyczne jest świetną alternatywą na część końcową zajęć treningu sprinterskiego na basenie. Następnie piłki mogą być użyte do zabaw oraz różnych gier w wodzie mających swoje miejsce w części końcowej. Rozluźnienie, ekscytacja, spontaniczność, które pojawiają się w trakcie uczestniczenia w zabawach w środowisku wodnym, pozytywnie wpływają na umysł i na zdolności koordynacyjne, na zdolności regeneracyjne naszego ciała i umysłu. Dzięki temu wszystkie techniki i zdolności przyswajane w czasie treningu będą mogły być zasiewane w umyśle, który jest odpowiednio zrelaksowany i przystosowany, entuzjastyczny, entuzjastycznie nastawiony do przyjmowania nowych wiadomości czy utrwalania nowych umiejętności. To już koniec treningu naszego modela. Widzimy go oddającego wiaderko, oddającego do kasy biletowej kluczyk i radosnego po ukończonym treningu opuszczającego basen. Zawodnik, wracając teraz do środowiska grawitacyjnego, będzie pamiętał o tym, że zawsze, kiedy będzie chciał fajnie poćwiczyć, będzie mógł sobie wrócić na basen. Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. Hej!